Drodzy mieszkańcy gminy i miasta Czerwionka-Leszczyny, zbliżają się święta wielkanocne. Cieszę się, że tydzień poprzedzający to ważne wydarzenie ugruntował we mnie taką świadomość, że wszyscy ci, którzy powinni kultywować tradycje, zwyczaje, obyczaje, czyli szkoły, przedszkola, a szczególnie uzewnętrzniło się to podczas jarmarku wielkanocnego, że szanujemy tradycje i je pielęgnujemy. Za to wszystko mieszkańcom gminy i miasta bardzo serdecznie dziękuję. I już tylko życzenia. Życzę, aby nadchodzące święta wielkanocne napełniły wasze serca radością, nadzieją. Chwile spędzone w gronie najbliższych, żeby dodawały otuchy, żeby można było w tej atmosferze przezwyciężać wszystkie problemy i trudności. Życzę raz jeszcze wesołych świąt.